Cześć, z tej strony Kornelia i to jest Twoja Spiritual Sis kanał, podcast na Spotify, ale również kanał na YouTubie. Cieszę się, że jesteś dzisiaj ze mną i chciałabym poruszyć temat poczucia własnej wartości w nawiązaniu do ojcowskiej rany. E, zanim zacznę, chciałabym zadać Ci parę pytań, abyś sama, sam mogła poczuć, że ta ojcowska rana jest czymś ważnym, e, co wpływa na to, jak postrzegasz swoje życie, w jakich sytuacjach się znajdujesz i co chcesz robić w swoim życiu w przyszłości. Także mm, zacznę od tego, <laughs> aby właśnie zadać Ci pytanie a propos poczucia widzianą, zauważaną. E, czy masz w sobie coś takiego, że nawet największa aprobata, sukcesy, e, komplementy na Ciebie w ogóle nie działają, a Ty w sobie masz taki program, że chcesz i tak robić wszystko lepiej? Jeżeli na przykład chce Ci ktoś dać jakiś prezent w postaci rzeczy albo słowny komplement, to czujesz się z tym niezbyt komfortowo. Z drugiej strony, jeżeli chodzi o oczekiwania w pracy, Twoje oczekiwania w pracy, masz je na bardzo wysokim poziomie, chcesz zrobić wszystko idealnie, perfekcyjnie, masz naprawdę bardzo wysoką poprzeczkę, którą została postawiona przez samą siebie. Jeżeli chodzi o relacje, to może zauważyłaś, że na przestrzeni tych lat umawiasz się z bardzo podobną osobą, typem osoby, czy to mężczyzną, czy też kobietą, tylko w innej osobie, tak jakby. Powielasz schematy, na przykład bycia odrzuconą, um, na przykład ktoś nie jest w stanie się zaangażować głębiej w relację z tobą, um, pomimo tego, że spędzacie wspaniałe miesiące, on na sam koniec mówi ci, że no jednak nie jest gotowy na związek długofalowy. No i czwarty aspekt z samej obfitości, bogactwa, pieniędzy. Masz takie przekonanie, program swojej podświadomości, że no, żeby coś osiągnąć, trzeba bardzo dużo się napracować, a żeby zdobyć jakiś tam sukces materialny, trzeba bardzo dużo wyrzeczeń, bez pracy nie ma kołaczy. To jest takie przekonanie, które w tobie rezonuje. Także jeżeli na większość tych moich pytań odpowiedziałaś, odpowiedziałeś twierdząco, to ten odcinek jest z pewnością dla Ciebie. Um, poczucie własnej wartości to jest wszystko. To jest taka, taka, takie sformułowanie, które no, dla mnie determinuje wszystko, co się dzieje w naszym życiu. No bo właśnie od naszego poczucia własnej wartości my podejmujemy decyzje. Jeżeli nie czujemy się na coś gotowi, czujemy się niewarci, niewystarczający, no to często jest tak, że nie, pod, nie podejmujemy żadnych działań w kierunku tego, aby coś zrealizować. Poczucie własnej wartości um, determinuje um, te czynniki, które dzieją się w naszym życiu.
Bo jeżeli my sami czujemy właśnie to, że jesteśmy coś w stanie zrobić, no to idziemy i nie mamy żadnych ograniczeń, żadnych wątpliwości to co do rezultatu. Poczucie własnej wartości to jest takie uczucie, gdy ta nasza właśnie jednostka w społeczeństwie, e, ona widzi, co się dzieje właśnie w jej przestrzeni i na podstawie tego no właśnie podejmuje jakieś tam działania. E, to jest tak bardziej psychologicznie, e, bo z duchowej perspektywy to wygląda zupełnie inaczej, bo czegoś takiego jak poczucie własnej wartości no, w moich naukach, w moich doświadczeniach nie ma. E, z tego względu, że my jako dusze schodzimy sobie właśnie tutaj na świat i my już tak z defaultu, z założenia wiemy, że jesteśmy najlepsze, najpiękniejsze, najcudowniejsze, że nasze poczucie własnej wartości jest na bardzo wysokim poziomie, chociaż ciężko w sumie mówić o poziomach, wysokościach w świecie duchowym, bo jest to takie, no nie da się tego jakoś tak uformować w jakieś ramy, ale bardziej mi chodzi tutaj o to, że my jesteśmy już taką czystą miłością i nie ma sensu w ogóle podważać tego. No ale nasze dusze zeszły sobie tutaj na świat, w świecie właśnie takim rzeczywistym, w społeczeństwie jesteśmy jednostkami, które pod presją różnych sytuacji, oczekiwań ze strony rodziców, ze strony swoich znajomych, no, wytworzyły jakieś tam programy, założenia na temat życia. I tak już jest, że w dziewięćdziesięciu pięciu procentach nasza podświadomość właśnie determinuje to, co się dzieje w naszym życiu, wpływa na bieg właśnie zdarzeń i mając programy w podświadomości, które nam nie służą, no my żyjemy tym życiem, którego właśnie nie chcemy. I jeżeli na przykład z poziomu świadomo, świadomego umysłu my chcemy być na przykład w zdrowej, cudownej relacji, chcemy spędzać e, piękne poranki niedzielne z ukochaną osobą, podróżować cały, przez cały świat, e, ale z drugiej strony my lądujemy w tych samych relacjach z innymi osobami, no to coś tutaj się nie spina, nie jest to spójne. No bo właśnie ten program w podświadomości może być właśnie na poziomie jestem niewystarczająca, jestem niewarta, nie zasługuję na miłość, ale nasz umysł świadomy chce czegoś innego. Także dlatego warto pracować z podświadomością i ja będę to robić właśnie podczas masterclassa dwudziestego dziewiątego ósmego sierpnia, który właśnie będzie mieć na celu wejście w zakamarki naszej podświadomości. Odbędzie się hipnoza, ale też sesja embodiment, czyli taka e, sesja z naszym ciałem, aby ucieleśnić właśnie te nowe jakości e, w naszym życiu, żeby nasze ciało poczuło się bezpiecznie z tym, że może czuć się kochane, niezależnie jakim jest. No i tutaj ta rola ojca, bo te wszystkie pytania, które zadałam, nawiązują właśnie do, do taty, bo to tata buduje bezpieczeństwo, buduje ramy, buduje stabilność w życiu każdej rodziny. I jeżeli dziecko nie miało przestrzeni na to, żeby coś czegoś takiego doświadczyć, to niestety bardzo prawdopodobne jest to, że w życiu dorosłym, ja na przykład tak miałam, nie czuło się stabilnie. Nie czuło się stabilnie tak finansowo, e, relacyjnie, lokalizacyjnie. E, z, z czego to wynikało? I to naprawdę nie wynikało z tego, że na przykład nie miałam pracy, nie byłam w związku, bo byłam, ale em, przez ten program właśnie bycia em, właśnie niestabilną, tutaj emocjonalnie, przez to, że nie miałam takich fajnych fundamentów w domu, sprawiało takie uczucie, że ja się cały czas bałam, że to, tego nie będzie, że ten związek się zakończy, że ta praca się zakończy. Ja cały czas zamiast bycia w takim osadzeniu, w tu i teraz i celebracji tego, ja byłam już o krok do przodu i się stresowałam tym, że czegoś nie będzie, że coś mi ktoś tam ubierze. No bo tak się działo w moim, w moim dzieciństwie, że, mm, że musiałam sobie na coś zasłużyć poprzez oceny, poprzez e, jakieś tam rezultaty podczas zawodów. Mm, no i w momencie, kiedy to osiągałam, no to miałam ten moment bliskości na przykład z moim tatą w postaci tam przytulasa, czy tam dostałam komplement, że dobrze coś zrobiłam, ale potem tego nie było, bo mój tata pracował. No więc to moje dziecko nauczyło się, że pomimo tego, że bardzo dużo robi i dużo się stara, to tej miłości nie zaznawało. I wytworzyło to właśnie we mnie program, że jestem niewarta miłości przecież. Na logiczny umysł w sumie to się zgadza, że no starasz się, starasz, starasz, cały czas jesteś odbijana od ściany, więc w końcu sobie myślisz, no dobra, no to już się nie będę męczyć i przyznam, że, że tak już w sumie ma być. Co jest przykre, więc tutaj musiałam trochę pracy włożyć, żeby zmienić te moje programy w podświadomości, żeby też pozwolić mojemu ciału na przyjmowanie takiego bezpieczeństwa, no bo wiadomym jest, że w momencie, kiedy moje życie było takie dosyć niestabilne, no to w momencie, kiedy ja chciałam gdzieś jak usiedlić się emocjonalnie, to czułam dyskomfort, bo to w sumie nie było moje. E, tak samo w relacjach, jeżeli chodzi o mężczyzn, że w momencie, kiedy ja zaczęłam spotykać mężczyzn, którzy mówią mi wprost, że tak, że szukają teraz związku, że nie chcą romansów i tak dalej, no to dla mnie to było takie dosyć niebezpieczne i czułam się niekomfortowo, bo to jest coś, czego nie znałam. Um, no i to się właśnie łączy z tym poczuciem własnej wartości, bo jeżeli te kody, e, które sobie tam wytworzyłam, były właśnie a propos tego, że tej, tego poczucia własności nie mam, no to jak ja w życiu takim już dorosłym mogłam robić kolejne kroki? I na przykład um, dwa lata temu padł taki pomysł w mojej głowie, e, pojawił się taki pomysł, że chciałabym napisać e-booka o snach, bo ja pracuję właśnie z podświadomością dzięki snom i też zapraszam na konsultacje, interpretuję, analizuję sny.
E, I chciałam to napisać dwa lata temu, ale nie mogłam się jakoś tak, nie wiem, nie zmusić, ale tak zmotywować z tego względu, że cały czas myślałam, że może wiem za mało, że może jeszcze powinnam się nauczyć tego, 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 przejść jakieś szkolenia. I powiem tak, że okej, byłam na tym wszystkich, na tych wszystkich wydarzeniach, uczyłam się, czytałam, ale moja wiedza, no okej, poszerzyła się, ale to bardziej moje doświadczenia kreują to, jaką ja mentorką dla kobiet jestem. Mm, ja z poziomu umysłu mogę wiedzieć dużo, ale to naprawdę czuć w momencie, kiedy rozmawiam ze swoją klientką, no to, to nie będzie spójne, że mówię jej z książki, a moje doświadczenia są inne. Tak to przynajmniej czuję, że trzeba być autentycznym na wielu poziomach. No i kiedy uświadomiłam sobie, że hej, przecież ty już naprawdę bardzo dużo wiesz o tych snach i masz cudowne doświadczenia i czujesz wewnętrznie, że chcesz to komuś przekazać dalej, postanowiłam tego e-booka napisać znowu. I tak już naprawdę. I aktualnie go piszę i będzie pewnie premiera we wrześniu, w mojej urodziny, więc będzie dużo celebracji. I chcę przez to powiedzieć, że mm, no możesz sobie widzieć w tym społeczeństwie, że są takie osoby, którym tak łatwo przychodzi rozpoczęcie jakiejś rzeczy, projektu, biznesu, jakiegoś pomysłu, żeby zmaterializować jakiś pomysł. I ta osoba nie jest wcale lepsza, mądrzejsza niż ty. Ona po prostu ma w sobie taki program, że jej się po prostu uda. Może właśnie w dzieciństwie doświadczyła tego bezpieczeństwa i wie, że nawet jak coś rozpocznie, spadnie, to będzie to okej. Że upadnie jak kot na cztery łapy. I, i cieszę się, że doświadczyłam w końcu tego momentu uświadomienia tego, że ta moja, to moje poczucie własnej wartości nie będzie determinowane nigdy czynnikami zewnętrznymi. Bo ja wcześniej tak myślałam, że e, oceny, właśnie jakieś tam laurki, które zrobię, wyniki w konkursach, e, kwotę, którą zarobię, e, ludzie, którymi się będę otaczać, będą definiować to, jakim jestem człowiekiem. Całkowicie tak nie jest. I ściągnięcie tych ograniczeń wewnętrznych, e, tych kajdanek jest tak uwalniające i wyzwalające, że mam w sobie właśnie taką intencję i takie uczucie intuicyjne, że chcę o tym mówić, że chcę to przekazać, ja chcę tego uczyć. Dlatego pojawił się ten pomysł na masterclass, bo ja widzę, jak bardzo ta rana ojcowska zaczęła sabotować moje życie, bo ja w moim życiu zaczęłam kierować się tym moim wewnętrznym dzieckiem czasami. Ja wydając pieniądze, bałam się włożyć kartę <laughs> Yy, bo myślałam, że za dużo wydaję i to wprowadzi niestabilność finansową w moim życiu. No bo rzeczywiście, jak dziecko widziało, że te pieniądze są wydawane w domu, ale ktoś tam jej mówił z tyłu, że tych pieniędzy nie ma, no to też nie miałam spójności i bałam się po prostu. Ale z drugiej strony teraz jestem już dorosłą kobietą, która nie chce działać z pozycji wewnętrznego dziecka, które jest skrzywdzone, ale z pozycji bardzo takiej stojącej na swoich <laughs> nogach kobiety, która ufa swoim możliwościom i jest gotowa iść dalej. Z poczuciem własnej wartości idzie właśnie też zaufanie do swoich umiejętności. Jak już wspomniałam, rozpoczęcie jakiegoś projektu, zapytanie się o podwyżkę nie powinno sprawiać uczucia dyskomfortu w Twoim ciele i nie powinnaś mieć takiego uczucia, że przecież robisz coś nie tak, że może mm, mógł ktoś to zrobić lepiej. Oczywiście, że tak, ale Ty robisz tą robotę tak, jak umiesz najlepiej na świecie i to jest wystarczające. No, e, także no, warto się na tym skupić i warto to oddzielać. Warto skonfrontować się z tą cząstką e, w Twoim takim systemie postaci, e, w, e, w jednostce, że tak powiem, i zobaczyć, co tam się tak naprawdę wydarzyło temu wewnętrznemu dziecku, czego ono nie otrzymało i spróbować mu to dać. Ja właśnie podczas tej hipnozy master, na masterclassie dwudziestego dziewiątego sierpnia będę chciała skontaktować nas z naszym wewnętrznym dzieckiem, porozmawiać głębiej, co, czego ono potrzebuje i mu to dać po prostu. I energetycznie ustawić się na inną linię czasu, na linię czasu, w której to wewnętrzne dziecko czuje się zaspokojone, czuje się ukochane. Bo ta męska energia, taka zdrowa męska energia może nas mm, triggerować bardzo. Ja tak bardzo miałam często, że właśnie jak spotykałam mężczyznę, który był, miał ten fajny taki balans w sobie, był dojrzały emocjonalnie, wiedział, czego chce. Bałam się po prostu takiego, <laughs> takiego mężczyzny, bo nie nauczyłam się, jak przyjmować taką zdrową męską energię. I dopóki, dopóty sama sobie w, w tego nie poustawiasz w swoim ciele, umyśle, duszy, no to naprawdę nic się nie zmieni. No bo jak ty chcesz przyjąć coś, co sprawia w tobie taki dyskomfort? Nic nie zrobisz na siłę. Ty musisz na początku troszeczkę się otworzyć na tą nową jakość, która chce popłynąć do twojego życia. Ja po różnych sesjach medytacji, hipnozy ucieleśniłam w sobie takie wartości i teraz coś, co jest dla mnie takie może nie toksyczne, ale co w ogóle nie jest spójne z jakimiś tam moimi planami, mnie po prostu odrzuca. Ja też teraz nie boję się takiego odrzucenia. Wcześniej, no właśnie, to był mój największy lęk. No bo często byłam właśnie odrzucana przez mojego tatę, nieświadomie, bo on miał, nie miał czasu, żeby spędzić ze mną chwilę, żeby pobawić się, skomplementować to, co robię. Więc to odrzucenie było bardzo moim trudnym takim tematem do pracy. Bardzo się go bałam. Ale w momencie, gdy ja weszłam w tą sytuację, uświadomiłam sobie, że przecież nikt mnie nie może odrzucić. No to wszystko się zmieniło. No bo jak ma mnie odrzucić ktoś, gdy ja nie odrzucam siebie? Bo ja zawsze sobie wrócę do siebie w tym wszystkim i będę przy sobie. I takiej dojrzałości chciałabym tutaj e, nauczyć. I chciałabym zainspirować się do tego, aby popatrzeć trochę właśnie z boku na ten temat i oddzielić już tą kreskę, kreską przeszłość, że okej, no może ten ojciec w tej twojej przestrzeni nie dał ci tego, czego potrzebujesz i twoja wewnętrzna dziewczynka płacze, cierpi, ale ty jesteś już dorosłą kobietą i ty stanowisz sama o sobie i ty masz w sobie moc do życia na własnych zasadach. Nie pod takim, nie pod przykrywką, nie w czymś, nie w takim uczuciu, że może to nie jest dla mnie, właśnie jest dla ciebie. Te wszystkie rzeczy są dla ciebie dostępne. No. Także to będzie na masterclassie, więc zapraszam. Link do zapisów jest w opisie. Bardzo mi się tutaj miło z Tobą <laughs> gawędziło. Mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnych takich moich przestrzeniach. Zapraszam do obserwowania mojego kanału, moich mediów społecznościowych, Warecka Kornelia. I co? Życzę Ci wszystkiego najlepszego. Cześć!